Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku. Z tej strony Maciej Grzegorczyk i jesteśmy prawnikami z kancelarii K H G i chcemy porozmawiać tym razem o DAO.
Marcin Bober.
Marcin, DAO, czyli co to tak konkretnie jest w ogóle?
To jest bardzo specyficzna organizacja, wspólnota właściwie można by powiedzieć, osób, które dążą do wspólnego celu. Ta organizacja jest ze sobą zorganizowana na blockchainie, a więc wszystko odbywa się w sposób zdecentralizowany. I ta organizacja była już popularna w pewnym okresie. Myślę, że, że większość słuchaczy kojarzy temat DAO. Około dwa tysiące dwudziestego roku była to, było to bardzo popularne rozwiązanie. Jednak z uwagi na to, że rozporządzenie MiCA uregulowało większość usług realizowanych przez podmioty krypto, ale wyłączyło stosowanie usług zdecentralizowanych oraz przez podmioty zdecentralizowane, to popularność tego rozwiązania wraca i z tego powodu myślę, że warto właśnie porozmawiać na ten temat DAO i nieco go odświeżyć i porozmawiać, jak w tym dwa tysiące dwudziestym piątym roku to DAO zorganizować i jak je prowadzić.
Okej, ale to mamy tą ścieżkę regulacyjną, mamy rozporządzenie MiCA, czyli co? Chcesz mi powiedzieć, że są firmy, są ludzie po prostu, którzy chcą być poza Majką, chcą być tak częściowo w Majce, czy co chcą robić? Po co im to DAO? Jaki jest ten główny cel?
No oczywiście ucieczka spod tego ciężaru regulacyjnego, bo to jest, to jest jednak ta domena krypto, że zawsze tych przepisów staraliśmy się mieć jak najmniej. Ci przedsiębiorcy, klienci, których słuchaliśmy, oni tak samo jak to krypto, w którym funkcjonują, no nie lubi przepisów, chcąc nie chcąc. Jest to sytuacja trudna, w którym pojawia się no, centralne rozporządzenie, które ten rynek reguluje. Jednak ta furtka w postaci wyłączenia tego DAO, która musiała się pojawić, bo zdecentralizowany sposób świadczenia usług po prostu trudno w jakikolwiek sposób objąć jakimś aktem prawnym. Jest to potrzebne, bo po prostu nie jesteśmy w stanie tego uregulować. A dlaczego jest to potrzebne dla osób, które świadczą usługi? No właśnie dlatego, żeby móc w nieco łatwiejszy sposób do tej społeczności krypto się odnieść z tymi usługami. Ja bym to najbardziej, wydaje mi się, najprędzej porównał do takiego referendum ogólnokrajowego, jak całą instytucję DAO, czyli mamy społeczność, zbiorowość osób, bo tak to trzeba nazwać, która głosuje nad pewnym problemem, który chce rozwiązać. Jest to uregulowane, ale jest to uregulowane w sposób wewnętrzny, a nie zewnętrzny, przez samą tą społeczność. I, i to, w jaki sposób to zrobić prawidłowo, I dlaczego nie jesteśmy w stanie tego uregulować, to jeszcze sobie, myślę, porozmawiamy dzisiaj.
Okej, czyli tak podsumowując ten fragment, mamy rozporządzenie MiCA i DAO jest poza tym rozporządzeniem majkowym, poza regulacjami, tak?
Dokładnie, dokładnie. Jaka jest tego podstawa, to, to też w późniejszym, w późniejszym momencie, chociaż wskażę już w tym momencie jasno tak, usługi świadczone w sposób zdecentralizowany są wyłączone spośród, spośród tych usług, które są objęte MiCą.
Dobra, to powiedz mi, jaka jest różnica w tym zakresie? Mamy spółkę, taką spółkę, która chce świadczyć jakieś usługi kryptowalutowe i mamy te DAO.
Mhm.
I co? Te DAO jest innego rodzaju podmiotem prawnym, rejestrujemy je gdzieś, czy co z nim robimy?
Okej, to jest, to jest dobre pytanie. Warto tutaj wskazać, że spółka, fundacja, stowarzyszenie to są podmioty prawa. To są podmioty, których funkcjonowanie uregulowane jest w ustawach, a DAO DAO to jest podmiot, który nie jest uregulowany, a wręcz kiedy pojawia się MiCA, czyli jakiś, jakiś akt, który no, reguluje te usługi krypto, to jest wprost, wprost wskazane, że to DAO nie jest objęte tym, tym aktem prawnym. I czym to się różni? Nie mamy jasnych ram funkcjonowania DAO. W tym momencie nie ma tak naprawdę źródeł prawa, które w jakikolwiek sposób regulowałyby, jak to DAO funkcjonuje. Wszystko odbywa się praktycznie na zasadzie analogii, na zasadzie opracowań, wytycznych, które no formalnie źródłami prawa wskazanym, wskazanymi w konstytucji danego państwa nie są. To, w jaki sposób funkcjonuje DAO. Mamy grupę osób, o czym już rozmawialiśmy, która zbiera się, postanawia dążyć do wspólnego celu, ale bez podmiotu trzymającego kontrolę nad tym wszystkim. To, co, to, co można wyodrębnić w spółce, to jest beneficjent rzeczywisty, to jest zarząd, to jest osoba, która w jakiś sposób kontroluje ten podmiot. Ona jest za niego odpowiedzialna, ona go reprezentuje. W DAO czegoś takiego nie ma. W DAO mamy rozproszenie między wszystkie te osoby, które są członkami DAO. I właśnie ta równość, właśnie ta zdece-, to zdecentralizowanie, brak konkretnej osoby, spółki, jakiegokolwiek innego podmiotu, który by decydował o kierunku DAO, powoduje, że jest to taki, taka specyficzna jednostka, można powiedzieć wspólnota.
Okej. Okej, czyli dla was, którzy słuchają, informacja DAO nie ma tego swojego podmiotu wprost, czyli jeśli do DAO przystępuje sto, dwieście, tysiąc osób, no to to jest właśnie wszystko stworzone w ramach blockchainu, w ramach tokenów governance, w ramach tokenów, które umożliwiają głosowanie i funkcjonowanie w tym DAO, jako że jesteś tym członkiem całej społeczności, ale DAO dla funkcjonowania w obrocie prawnym po to, żeby na przykład zrobić jakąkolwiek transakcję, żeby zawrzeć umowę z kimś, choćby dla celów marketingowych bądź innych, żeby realizować jakieś swoje też funkcje gospodarcze, bardzo często, no to jest taka podstawowa zasada, że tworzy swój podmiot.
Dokładnie.
Tworzą takiego legal wrappera i ten legal wrapper to jest zazwyczaj fundacja, czasami spółka, ale właśnie chodzi o to, że ta cała społeczność głosuje, że określone osoby mają założyć na siebie podmiot gospodarczy, czyli oni są tymi beneficjentami formalnie w tym podmiocie gospodarczym i to ten podmiot gospodarczy ostatecznie staje do umowy, ten podmiot gospodarczy na przykład rejestruje się na giełdach kryptowalut i coraz częściej widzimy taki problem na giełdach kryptowalut, że DAO wpłaca środki do tego swojego legal wrappera, czyli na przykład tak na konto depozytowe tej fundacji na giełdzie trafiają kryptowaluty i wtedy giełda pyta o źródło pochodzenia środków tych, tych kryptowalut. No a czy takie DAO robi K Y C? Jak to jest zorganizowane?
No, takie DAO oczywiście no K Y C nie może zrobić, ponieważ ono tym podmiotem prawa nie jest. No tak jak wspomniałeś, na giełdzie mamy konto założone na legal wrappera. I to jest właśnie największy problem i, i to jest moment, w którym wkraczają prawnicy i starają się w jakiś sposób to wszystko połączyć, aby to miało sens. I wspomniałeś o tym, że DAO do funkcjonowania w obrocie potrzebuje innego podmiotu, także no nie ma możliwości tak naprawdę funkcjonowania bez takiego, takiego podmiotu, który jest w ustawach określony, który może być stroną sporu, który może zawrzeć umowę, który może zatrudnić pracowników. A więc jest to, tak jak też mówiłeś, najczęściej fundacja. Fundacja, dlatego że jest to spośród tych, tych tak naprawdę podmiotów podmiot najbardziej zbliżony do DAO, bo mamy członków. Jest możliwość w niektórych jurysdykcjach założenia fundacji bez właścicieli, czyli fundacji, w której również rządzi zbiorowość i ten format, format bez osoby kontrolującej, no jest zbliżony do, do samego funkcjonowania DAO. I to, w jaki sposób można sobie zadać pytanie, ta fundacja będzie związana z DAO, to jest statut tej fundacji. W tym statucie fundacji można zawrzeć postanowienia, które będą wskazywały, że ta fundacja będzie realizować te cele, które zostaną wskazane przez DAO. I w momencie, wracając już do zadanego przez ciebie pytania, jeżeli pada pytanie podczas K Y C, K Y B na giełdzie, skąd pochodzą te środki wpłacane przez DAO, wskazujemy statut tej fundacji, który zawiera odpowiednie postanowienia łączące tą fundację z DAO i wskazujemy te głosowania DAO, które są publiczne, bo one są na blockchainie.
Tak, ale formalnie DAO zbiera środki w ramach smart kontraktu, czyli ludzie deponują te swoje środki do skarbca DAO, w zamian zosta- dostają za to tokeny wyemitowane przez te DAO No i później te DAO ma skarbiec, ma środki, za które może funkcjonować. Tyle, że w tym skarbcu czasami znajdują się środki, które no niekoniecznie są czyste, więc DAO mają problemy na giełdach kryptowalut i niestety nie ma na to takiego formalnego, idealnego rozwiązania, bo trzeba by było sprawdzać, jakich środków używają ludzie, żeby wejść w, w struktury DAO. Okej, a powiedz mi jeszcze jakieś przykłady funkcjonujących DAO obecnie?
Oczywiście, no myślę, że Polkadot i Uniswap to są takie najbardziej znane DAO funkcjonujące, funkcjonujące i takie znane przez wszystkich, czy też tokeny. Token przede wszystkim Uniswap być może ktoś posiadał, czy też posiada, bardzo popularny. Wskazałbym też znane, już nieistniejące Constitution DAO, bo tutaj bardzo ładnie widać cel tego DAO na tym przykładzie. Zebrała się wspólnota, grupa osób, która postanowiła, że oni będą dążyć do zmiany Konstytucji Stanów Zjednoczonych według tego, co sobie wspólnie postanowią. Więc mamy grupę osób dążącą do wspólnego celu. Było ich na tyle sporo, że, że nie można było powiedzieć o jakiejś centralizacji czy, czy trzymaniu kontroli. Jednak ostatecznie mimo tego, tego celu wzniosłego nie udało się dojść do, do zmiany tej konstytucji, ale było to tak naprawdę pierwsze takie DAO, które, które wyszło poza tą taką działalność rozwoju technologii, tylko też zjednoczyło ludzi we wspólnym celu.
Okej. MiCA wspomina o pełnej decentralizacji. O co chodzi z tą pełną, pełnią decentralizacji? Czy to jest tak, że po prostu trzeba o tym napisać na stronie internetowej, wystarczy smart contract? No jeśli ja z tobą uruchomimy DAO, to on, ono będzie zdecentralizowane. No zrobiliśmy smart contract, to chyba powinno wystarczyć.
No jest to jeden składnik, ale wiadomo, no nie wystarczy, no bo spytałeś, co to jest pełna decentralizacja? Skąd my mamy to wiedzieć? Tak naprawdę, jak już rozmawialiśmy, no nie ma źródeł prawa w tym zakresie. My możemy powoływać się na kilka dokumentów. Możemy powoływać się na orzecznictwo sądów, przede wszystkim Stanów Zjednoczonych, gdzie tak naprawdę tych DAO i sporów związanych z, z DAO i poziomem ich decentralizacji było najwięcej. Oczywiście o opracowania akademickie, ale też o dokumenty wytyczne E B A oraz E S M A, czyli tych organów nadzoru europejskich. Na tej podstawie możemy sprawdzać, czy podmiot jest w pełni zdecentralizowany i mając, mówiąc w pełni zdecentralizowany, mam na myśli decentralizację techniczną oraz zarządczą, czyli techniczna w zakresie oprogramowania, w zakresie smart contractu, blockchainu, braku ingerencji człowieka w ten blockchain w momencie, w którym coś mi się nie podoba, ja nie jestem w stanie wejść w ten blockchain, zmienić wynik głosowania, Być może w jakiś sposób wpłynąć na to głosowanie, zmieniać kworum. Nie, to działa samo. W ogóle bez żadnej, żadnego działania osoby kontrolującej. Drugą częścią jest decentralizacja zarządcza, czyli to, o czym mówiłeś, nie możemy we dwójkę sobie założyć DAO, bo w jasny sposób można wyodrębnić dwie osoby, które tym DAO zarządzają.
To ile powinno być tych osób do DAO, do takiego skutecznego, zdecentralizowanego?
Mówiąc wprost, nie wiem, ale mogę się domyślać i na podstawie wszystkich tych opracowań, dokumentów, orzecznictw są tutaj dwie kwestie. Pierwsza to odniesienie do beneficjentów rzeczywistych, czyli brak takiej kontroli w zakresie większym niż, mówiąc bezpiecznie, dwadzieścia procent jednego podmiotu. I w, jeśli chodzi o kryterium osobowe, trudno powiedzieć. Mówimy o dwudziestu osobach, nie jest to wskazane nigdzie wprost, to są takie nasze domysły, to jest nasz wynik na podstawie opracowań. Jednak oczywiście, jeżeli będzie to dwadzieścia osób w pięciomilionowym DAO, to ta kontrola zapewne będzie podważona. Brak tej kontroli będzie podważony przez organ nadzoru i w tym momencie nie byłaby to raczej już decentralizacja. Także jest to, jest to naprawdę ruchome. Mówiłem o opracowaniach, o orzecznictwie, o wytycznych E B A i ESMA, ale mamy jeszcze jeden dokument, który, który jest, tak wydaje się, najbliższy tej majce, czy też interpretacji tej majki. Opracowanie duńskiego organu nadzoru.
Tak, duński organ nadzoru zajął się tematyką zdecentralizowanych organizacji i tam właśnie wprost poruszono ten temat decentralizacji technicznej i zarządczej, więc to nie są nasze pomysły, tylko ten dokument jest mega konkretny, zawarty w kilkunastu stronach i w ramach tych kilkunastu stron wskazano, że na przykład musi być ten smart contract, no ciężko sobie wyobrazić istnienie DAO bez smart contractu i poruszają, poruszają też temat tego, że to nie wystarczy być tylko na eterze, bo jeśli fundacja kontroluje interfejs, kontroluje to, co jest w ramach całego tego DAO, czyli że tak naprawdę może zrobić wszystko ze środkami, może wyczyścić skarbiec albo ma decydujące prawo weta głoso- w ramach głosowań, to również nie będzie ta decentralizacja pełna. I dlatego jeśli planujecie stworzyć DAO, to zrobienie tego pod względem technicznym i prawnym jest tak naprawdę ekstremalnie ważne. Pod względem technicznym to jest to, żebyście nie mieli dostępu do tych środków i żebyście nie mogli podjąć wiążącego głosowania pod względem tym technicznym, pod względem prawnym natomiast przygotowanie tego statutu fundacji, no i dokumentacji samego DAO, dokumentacji, na którą ludzie się będą zgadzali, przystępując do tego DAO.
Okej.
Czyli, czyli jak według ciebie e, wyglądałoby takie, takie badanie, czy to DAO jest w pełni zdecentralizowane i jakie mogą być konsekwencje?
Jeśli chodzi o to, jak przeprowadzić takie badanie DAO, no to tak jak dotąd to robiliśmy, braliśmy te wytyczne organu nadzoru duńskiego. Wiem, że nie jest to idealne, no bo jesteśmy w Polsce i jeśli ktoś tworzy w Polsce DAO, a tak, zdarzyły się takie polskie DAO tworzone, to bierzemy taki akt, który uznajemy za merytorycznie dobry, odpowiedni po prostu, skoro nie mamy lokalnych swoich wytycznych w tym względzie. No i później patrzymy, ile z tego jest spełnione. To też nie jest tak, że jeśli coś jest niespełnione, jeden jakiś aspekt z tego, na, na co zwraca uwagę duński regulator, to już całe DAO pada, ale musi, trzeba się skupić na tych dwóch głównych rzeczach, bo z tych dwóch głównych rzeczy idzie dużo rozgałęzień, czyli patrzymy, czy w ogóle możemy mówić o decentralizacji technicznej i zarządczej, czy jednak tak naprawdę naszym celem jest to, że my mamy mieć pełną kontrolę nad tym DAO. Jeśli dojdzie do naruszenia, no to wtedy mamy kilka możliwych konsekwencji. Jedną z takich największych konsekwencji jest to, że działamy jako tak zwany ukryty fundusz inwestycyjny, czyli z artykułu dwieście osiemdziesiąt siedem ustawy, ustawy i te kary są niestety obarczone sankcjami karnymi i jako sankcje karne to jest coś, czego ludzie się boją i nie chcą w, nie chcą w to wchodzić. Okej, to Marcin, jak sformalizować, skoro z definicji samo bycie tym podmiotem on-chain jest niewystarczające? Jakbyś miał założyć DAO, to od czego byś zaczął? Od kwestii prawnych, czy po prostu najpierw patrzymy technicznie, jak to, jak to zorganizować?
Zakładając, że mam pomysł, zebrałbym w jednym pokoju siebie i inne osoby, powiedzmy te dwadzieścia osób, które, które wpadły na pomysł założenia DAO, prawników i informatyków. Wszystko po to, żeby zgrać ten pomysł z decentralizacją właśnie techniczną, zarządczą i ustanowieniem legal wrappera, bo to jest kluczowe tak naprawdę, żeby to DAO mogło funkcjonować, to jednak potrzebuje tego podmiotu, który będzie je reprezentował. I jeśli chodzi o legal wrappery, to fundacje są najbardziej prawidłowym rozwiązaniem. To jest rozwiązanie nietanie, jednak jeżeli to DAO ma rzeczywiście być rozproszoną organizacją, wspólnotą wielu osób, to powinno, nie powinno mieć również problemów z uzbieraniem środków na właśnie takie wynagrodzenie, czy też granty przekazywane później dla tego legal wrappera, aby on mógł wchodzić w te czynności prawne z innymi podmiotami, bo mówimy tutaj o opłaceniu usług właśnie prawników, informatyków, usług administracyjnych bieżącego działania.
I takimi najbardziej popularnymi destynacjami jest Szwajcaria, Liechtenstein i Kajmany. Kajmany to jest zwłaszcza taka jurysdykcja, która posiada coś takiego jak Ownerless Foundation. Ta ustawa o fundacjach była stworzona właściwie z myślą już o DAO, po to, aby, aby ta fundacja była takim DAO, ale w ustawie. Więc to jest podmiot, który polecałbym na pierwszym miejscu. Nie ma oczywiście w żaden sposób określenia, że legal wrapperem DAO nie może być spółka, jednak jakikolwiek każdy ruch w stronę tej de- przeciwko tej decentralizacji, przepraszam, jest tak naprawdę argumentem dla organu nadzoru, aby podważyć tą decentralizację.
Tak, skoro DAO funkcjonuje w obrocie poprzez fundację, to lepiej nie wymyślać innego rodzaju podmiotów, chociaż takie się faktycznie zdarzają i czasami mogą być one dobrymi rozwiązaniami, tylko iść w stronę fundacji i to bardzo często właśnie takiej fundacji założonej poza, euro-, poza europejskim obszarem gospodarczym. A to tak na koniec, powiedz mi jeszcze, jak w takiej praktyce prawnej uregulowane jest to DAO? No bo w fundacji mamy statut, w spółce mamy umowę, to na podstawie czego działa DAO? DAO opracowuje jakiś ten dokument?
Mamy tutaj trudny do powiązania funkcjonowanie DAO ze smart contractem i tym, co wiąże tą rzeczywistość wirtualną z praktyką, jest konstytucja DAO. Tak, takie nazewnictwo przyjęło się do dokumentu, który reguluje takie codzienne funkcjonowanie i realizacja głosowań pomysłów przez DAO. W ramach tej konstytucji określa się najczęściej na samym początku cel działania tego DAO, a następnie różne wymogi dotyczące członkostwa w DAO, tokenów governance, także tego wejścia samego do DAO, przeprowadzenia głosowań, kworum, liczby osób, która może zgłosić daną propozycję głosowania, czyli na przykład jeżeli dany członek DAO chce zaproponować wspólnocie przegłosowanie współpracy z daną firmą cybersecurity, wskazuje ją dokładnie w propozycji i musi uzyskać daną liczbę głosów za, aby to mogło zostać w ogóle poddane pod głosowanie. Później mamy reguły głosowania, ile procent osób, członków DAO uprawnionych do głosowania powinno zagłosować za, aby ten proposal przeszedł. Jeżeli on przechodzi, jest realizowany. Sama realizacja tego przegłosowanego proposalu również w jakiś sposób musi być uregulowana w konstytucji. Jest to oczywiście pewien sposób no soft law, nie jest to żaden formalnie obowiązujący akt, tylko to jest taki rodzaj wewnętrznej umowy, na którą wszyscy członkowie się zgadzają, bo również sama konstytucja w takiej formie do późniejszego zatwierdzenia musi zostać przegłosowana.
E, powiązanie statutu fundacji, o którym mówiłeś, z konstytucją DAO również jest istotne, żeby przenosić te głosowania DAO na rzeczywiste funkcjonowanie w obrocie prawnym. Także powiedziałbym, że konstytucja DAO to absolutna podstawa funkcjonowania i przede wszystkim dokument, który w przypadku rozmów z organem nadzoru na temat tego, czy ta decentralizacja faktycznie występuje, konstytucja, która ma około kilkunastu, nawet po dwadzieścia stron, może być bardzo dobrym argumentem za tym, że ta decentralizacja istnieje, jeżeli oczywiście będziemy w stanie to udowodnić na blockchainie oraz w rzeczywistości.
Czyli podsumowując, jeśli planujecie założyć DAO, dobrze jest skonsultować to prawnie, czy te nasze główne ramy, ramy założenia, ramy konstrukcji, czy one będą akceptowalne, akceptowalne prawnie. Jeśli są akceptowalne prawnie, to najpierw tworzycie ten smart contract, czyli idziecie w tą stronę techniczną, a dopiero jak te DAO chwyci, czyli będzie miało jakiś skarbiec, jakieś zgromadzone środki, to wtedy można pomyśleć o tym legal wrapperze i tym, żeby fundacja, żeby, żeby DAO mogło funkcjonować w praktyce, czyli mogło realizować swoje podstawowe, podstawowe funkcje. Myślę, że na tym zakończymy.
Dokładnie.
Dziękujemy bardzo za dzisiaj i do zobaczenia następnym razem.
Dzięki bardzo.